Cześć kochani, dr Patrycja Szachta, a to jest kanał Kupa Faktów o Jelicie, który pewnie już doskonale znacie, skoro tu ze mną po raz kolejny jesteście. Dzisiaj bardzo fajny dla mnie film, w trakcie którego chciałabym Wam opowiedzieć pokrótce, jak pracujemy w Vitaimmun, czyli innymi słowy, co robimy, kim jesteśmy, czym się zajmujemy i czego możecie się spodziewać. To chyba podstawa, podejmując z nami jakąkolwiek współpracę. Słuchajcie, Vitaimmun jest centrum medycznym, mieścimy się w Poznaniu, ale pracujemy z pacjentami z całej Polski, ponieważ tu w Poznaniu jest takie nasze serce, nasze laboratorium, ale materiał możecie do nas dostarczać drogą pocztową. W związku z powyższym nic nie stoi na przeszkodzie, jeżeli mieszkacie, słuchajcie, w Białymstoku, czy w Gdańsku, czy w Krakowie, odległość nie jest żadną przeszkodą, możecie swój materiał do nas wysłać. To jest numer jeden. Po drugie, jesteśmy olbrzymimi pasjonatami mikrobioty jelitowej, czyli tych bakterii zamieszkujących nasz przewód pokarmowy, a konkretnie, słuchajcie, chcemy zrobić wszystko i na tym nasze działanie głównie się skupia, żeby Wasz przewód pokarmowy zdominowały jak najlepsze, jak najkorzystniejsze dla Was drobnoustroje, żeby przywrócić równowagę mikrobiomu jelitowego. W konsekwencji, słuchajcie, żeby to zrobić, musimy wiedzieć, co właściwie jest Waszym problemem, dlatego też zajmujemy się przede wszystkim analizą Waszego stolca, innymi słowy kału. To jest ten materiał, który, słuchajcie, najczęściej do nas przesyłacie i na podstawie analizy mikrobiologicznej, takiej próby stolca, próby Waszego kału, jesteśmy w stanie stwierdzić, jak wygląda układ bakterii wskaźnikowych, bo oczywiście jeżeli chodzi o mikrobiom, nie jesteśmy w stanie zbadać całości, ale jesteśmy w stanie zbadać określone bakterie wskaźnikowe, które pokażą nam, czy jest wystarczająca ilość bakterii dobrych, czy nie ma za dużo bakterii potencjalnie chorobotwórczych, jak to wygląda z grzybami w Waszym przewodzie pokarmowym i w oparciu, i to jest bardzo ważne, w oparciu dodatkowo o wywiad chorobowy, czyli co jest Waszym problemem. Jesteśmy w stanie zaproponować Wam najbardziej dopasowaną pod Waszą sytuację kliniczną, zindywidualizowaną suplementację probiotyczną, prebiotyczną i nie tylko. Czyli słuchajcie, pracujemy w laboratorium, tam mamy doskonały zespół fachowców, mikrobiologów, którzy posiewają Wasz materiał w kierunku określonych bakterii i innych drobnoustrojów, a następnie całkowicie niezależny zespół fachowców siada nad otrzymanymi wynikami i analizuje, słuchajcie, te wyniki w oparciu o wywiad chorobowy u pacjenta i następnie na podstawie wiedzy, i to takiej wiedzy, słuchajcie, na temat szczepów probiotycznych, badań naukowych, piśmiennictwa, staramy się dopasować, jakie szczepy probiotyczne, przez jaki okres czasu, w jakiej dawce będą najskuteczniej w przypadku danego określonego wyniku. Także to jest takie nasze badanie sztandarowe, badanie mikroflory jelitowej. Możecie je wykonać w różnych wariantach. Mikroflora Scan to badanie podstawowe obejmujące ocenę mikrobiomu i zaproponowanie suplementacji probiotycznej, ale mamy też wariant rozszerzony Mikroflora Scan Plus, czy mój ulubiony Mikroflora Scan Complete.
W tym badaniu, słuchajcie, Microflora Scan Plus, oprócz mikrobiomu, oprócz mikrobioty, badamy również markery stanu zapalnego, ponieważ, kochani, pamiętajcie, świadomość odnośnie mikroflory jest coraz większa i to jest wspaniałe. Natomiast nie wszystkie problemy wynikają tylko i wyłącznie z dysbiozy jelitowej. I może się zdarzyć, że oprócz zaburzenia równowagi bakteryjnej w jelicie, Wy macie jeszcze inne problemy, tak jak na przykład stany zapalne, występowanie polipów, gruczolaków, zwiększoną przesiąkliwość bariery jelitowej czy krwawienie z przewodu pokarmowego. I to naprawdę warto jest u każdej osoby dorosłej z problemami ocenić i oszacować. I to jest właśnie ten panel, słuchajcie, Microflora Scan Plus, gdzie oprócz tych naszych bardzo ważnych bakterii mamy również ocenę markerów stanu zapalnego. To, słuchajcie, nigdy nie jest diagnoza stricte sama w sobie, natomiast jeżeli te markery są podwyższone, zawsze jest to wskazaniem do rozszerzenia diagnostyki już w konkretnej sytuacji, w konkretnym kierunku, ale o tym już decyduje lekarz. No i Microflora Scan Complete, gdzie do tych dwóch elementów już opisanych, czyli mikroflora plus markery stanu zapalnego, analizujemy również, czy nie macie problemu z pasożytami i czy nie macie problemu z Helicobacter pylori. I teraz słuchajcie, bardzo istotnym jest to, że nasze Centrum Medyczne nie zajmuje się tylko i wyłącznie wykonywaniem badań i odesłaniem do pacjenta wyników, gdzie jest mnóstwo obco brzmiących, czasami fascynujących, ale w sumie niewiele Wam wnoszących nazw i nic więcej z tego nie wynika. U nas, słuchajcie, każde badanie jest wykonywane po coś. Jest wykonywane po to, aby pacjent otrzymał konkretną, praktyczną wskazówkę. Czyli raz, u nas każdy wynik badania mikroflory kończy się zaleceniami suplementacyjnymi, a dwa, każdy z Was ma prawo do nieograniczonej ilości bezpłatnych konsultacji. Tak pracowaliśmy, tak pracujemy i tak będziemy pracować, czyli wraz z wynikiem badania otrzymujecie, słuchajcie, niejako gratis konsultanta. To jestem ja, to są moi koledzy, koleżanki, w zależności kogo wybierzecie. I słuchajcie, pierwszym krokiem, jeżeli otrzymamy taki wynik badania, jest omówienie z konsultantem swoich wątpliwości. Wynik badania jest bardzo dokładnie opisany. Co wyszło, co to oznacza, jak to się wiąże z moimi dolegliwościami zdrowotnymi potencjalnie i co mam z tym zrobić. Ale zawsze mogą się pojawić wątpliwości, zwłaszcza jeżeli człowiek w tej mikrobiologii, jak to się mówi kolokwialnie, nie siedzi. I po to jesteśmy my, żeby te wątpliwości Wam wytłumaczyć. To jest numer jeden, a numer dwa, wchodzimy, słuchajcie, następnie w suplementację i my musimy mieć nad Wami kontrolę, czy ta suplementacja idzie dobrze, co się poprawiło, słuchajcie, czy jest prawidłowym wsparciem diety, gdzie jeszcze mamy coś do zrobienia. Być może trzeba w trakcie wykonać jakieś dodatkowe, słuchajcie, badania, analizy, przeprowadzić taką diagnostykę uzupełniającą, bo pojawiają się nowe parametry, które musimy wziąć pod uwagę i po to jest właśnie konsultant, żeby Was krok po kroku za rękę przez ten proces suplementacji poprowadził. I słuchajcie, my z niektórymi pacjentami słyszymy się tygodniami, z niektórymi miesiącami, a niektórzy wracają do nas po latach. Natomiast podkreślam, to jest zawsze część badania, to nie są płatne konsultacje, tylko bezpłatna usługa, która jest częścią analizy każdej, którą u nas wykonujecie.
No i słuchajcie, kolejnymi badaniami, które gdzieś tam wprowadziliśmy, z którymi do nas trafiacie, czy chcecie je u nas wykonać, to są na pewno testy na SIBO IMO, czyli przerost bakterii w jelicie cienkim, czyli taka sytuacja, mówiąc prosto, kiedy nasza mikroflora jelitowa troszeczkę z tych ram, słuchajcie, się uwalnia i zaczyna wędrować po przewodzie pokarmowym, z reguły z uwagi na to, że ten przewód pokarmowy mamy uszkodzony. W związku z powyższym, jeżeli one, to nasze bakterie jelitowe, inne drobnoustroje, dojdą do jelita cienkiego, to to są nawet dobre bakterie, ale w złym miejscu. I my możemy mieć problemy również natury trawiennej, jak wielki wzdęty brzuch, biegunki, zaparcia, problemy z perystaltyką, no i w konsekwencji niedobory żywieniowe. My to, kochani, dla Was badamy bardzo prostym testem, to jest wodorowy albo wodorowo-metanowy test oddechowy i tu również nic nie stoi na przeszkodzie, jeżeli chcecie to badanie u nas wykonać, a nie mieszkacie w Poznaniu, te testy również oferujemy, słuchajcie, do wykonania drogą wysyłkową, także możecie je zamówić, wykonać w domu i siłą rzeczy odesłać do nas. No i kolejny element diagnostyczny, który możemy Wam zaproponować, to są testy na utajone nadwrażliwości na pokarmy. Czyli testy, słuchajcie, które wykazują, czy pokarmy, które na co dzień spożywasz, szkodzą Ci, czy nasilają stany zapalne, ale chodzi tu o reakcje, których nie widać gołym okiem, czyli to są takie reakcje, słuchajcie, które nie pojawiają się bezpośrednio po spożyciu pokarmu. Innymi słowy, spożywam dany pokarm, nic się pozornie nie dzieje, a po 3 dniach czy po 2 dniach, słuchajcie, pojawiają się migreny, pojawia się zaostrzenie zmian skórnych, pojawia się zespół chronicznego zmęczenia, problemy ze snem, problemy z wydolnością, czy też zaostrzenie objawów przypisywanych najczęściej zespołowi jelita nadwrażliwego. Czyli najróżniejsze spektrum biegunek, wzdęć, zaparć, uczucia niepełnego wypróżnienia, refluksu, słuchajcie, czyli cofania kwaśnej treści do przełyku, to też mogą być objawy nadwrażliwości utajonej. Powszechnie tego typu reakcje nazywane są reakcjami nietolerancji pokarmowych, aczkolwiek nie jest to do końca dobra nazwa, jeżeli chodzi o merytorykę. My, słuchajcie, jako jedyny ośrodek w kraju wykonujemy te testy w 2 podklasach przeciwciał, ponieważ większość dostępnych testów wykonywana jest tylko i wyłącznie w klasie IgG. Czyli badane są przeciwciała IgG, które najczęściej związane są z takimi dość późno pojawiającymi się objawami, bardzo niespecyficznymi. Natomiast z reguły, jeżeli mamy wysokie miano przeciwciał IgG, pracowaliśmy na to latami. Ale mamy jeszcze reakcje IgA zależne i to są, słuchajcie, reakcje, które powodują takie bardziej ostre, bardziej skorelowane ze spożyciem pokarmu objawy, jak na przykład, słuchajcie, uczucie takiego zaśluzowania w gardle, częste infekcje górnych dróg oddechowych, czy ostre dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego albo zaostrzenie zmian skórnych. I teraz dla idei, żeby rzeczywiście poprawić sobie stan zdrowia spowodowany spożywaniem pokarmów, na które w toku naszego życia rozwinęła się nadwrażliwość, bo kochani, to jest bardzo ważne, Wy się nie rodzicie z tymi reakcjami nadwrażliwości na pokarmy, Wy je sobie niejako na własne życzenie w pewnym sensie hodujecie, Z tego prostego względu, że one się zawsze rozwijają w następstwie uszkodzenia bariery zlokalizowanej w jelicie, czyli stres, nadużywanie leków, przebyte choroby, używki itd., itd. Rozwijają się reakcje na pokarmy i my musimy wiedzieć, które pokarmy i na jak długi okres czasu z naszej diety wykluczyć, aby jednocześnie oczywiście regenerując przewód pokarmowy, to jelito, słuchajcie, zamknąć i odbudować. I to są w skrócie oczywiście nie wszystkie, bo robimy jeszcze szereg innych badań, ale takie nasze sztandarowe badania, które rzeczywiście są często zlecane, z których jesteście bardzo zadowoleni, które skutkują tym, że wdrożone interwencje bardzo szybko przyczyniają się czy przekładają się u wielu z Was na poprawę stanu zdrowia. Natomiast ważnym jest to, że pamiętajcie, proszę, my nie jesteśmy tylko ośrodkiem wykonującym badania. Jesteśmy też po to, żeby w tych, słuchajcie, zaleceniach, które Wam dajemy, czy suplementacyjnych, czy żywieniowych, prowadzić Was de facto za rękę do samego końca i to jest część naszego postępowania z Wami. Także jeżeli macie tego typu problemy, zapraszamy. Słuchajcie, konsultacje są bezpłatne przed wykonaniem badania, prowadzenie nasze później również w trakcie jest. Także serdecznie zapraszam, Centrum Medyczne Vitaimmun. Badajcie się.